Serdecznie w dzisiejszym już ostatnim odcinku naszego super wyzwania, w którym to właśnie czytamy, słuchajcie, książkę. Książkę Jak przestać walczyć z dzieckiem, którym bardzo polecam. Dzisiaj to będzie już taki jedenasty rozdział, który został w tej książce, o którym opowie nam tutaj Asia Baranowska, której, słuchajcie, no przedstawiać nie trzeba. Asia to taka bona sforza polskiej dyscypliny, która po prostu przerzuciła z gruntu amerykańskiego pozytywną dyscyplinę, tutaj razem z Sylwią również, na grunt polski i uraczyła nas fantastycznymi narzędziami, którymi możemy tutaj jako rodzice super teraz operować. Więc Asiu, oddaję głos w pełni Tobie. Opowiedz coś o tej książce, dlaczego ona i co w tym rozdziale jedenastym jest takiego, co warto ze sobą wziąć i jakie były Twoje ach i echy. <laughs>
Achy i echy. Dziękuję Ci bardzo, Małgosiu, za to cudowne wprowadzenie. I bardzo się cieszę, że Wy tutaj z nami jesteście i z nami, mam nadzieję, czytacie tę książkę. To może moje achy i echy najpierw, żebyśmy byli w tym rozdziale. Dla mnie najważniejsze takie hasło, które jakoś tak mi zostaje po tym podsumowującym rozdziale, to jest taka myśl o konsekwencji. Pewnie słyszymy jako rodzice milion razy to, że mamy być konsekwentni. Nie wiem, Małgosia, słyszałaś, że masz być konsekwentna jako, jako rodzic?
No oczywiście, że tak. No nie można raz tak, raz, przychodzi mi brzydki wyraz do, tutaj do głowy, ale raz tak, raz tak, prawda? Że trzymamy się jednego i ma być tak i koniec, jedziemy.
No właśnie, a w sumie życie jest takie, że codziennie jest trochę inaczej i my też sami w swoim życiu nie jesteśmy super konsekwentni. Jednego dnia jesteśmy na diecie, potem nie jesteśmy na diecie, <laughs> potem znowu jesteśmy na diecie. No i w ogóle gdzie ta, gdzie ta konsekwencja ma być w wychowaniu dzieci?
Zdecydowanie.
I ja sobie zawsze myślałam, że konsekwencja jest narzędziem, a nie ma być celem samym w sobie. Czyli na przykład jeśli chcemy dzieciom, nie wiem, dać kolę rano, to im to tłumaczymy, że rano tak, a wieczorem nie i nie musimy być zawsze na sto procent konsekwentni jako rodzice. Natomiast e, często też, w, jak sobie myślimy o, myślę sobie o konsekwencji w stosowaniu różnych narzędzi wychowawczych, to właśnie to jest przestrzeń na to, żeby tę konsekwencję mieć. Bo jeśli wchodzicie w pozytywną dyscyplinę, albo na przykład, tak jak w tej książce, uczymy się no, różnych narzędzi, ale tą głównym hasłem jest pozytywna przerwa, to konsekwentnie zaczynamy je stosować i to na pewno nie będzie tak, że na sto procent ono, to podejście zawsze, nie wiem, zadziała w takim sensie, że zawsze pomoże się wyciszyć Wam albo dziecku. Bo tak jak jest milion różnych sytuacji i dzieci są różne i tak samo jest z nami, że raz nas to uspokoi, raz nam to pomoże się wyciszyć, raz co innego, chociaż są pewne klucze przecież, tak? I te klucze w pozytywnej dyscyplinie mamy. Bliskość, przynależność, czucie się ważnym, znaczącym. I są pewne rzeczy, do których będziemy zawsze wracać. I jak sobie myślę o takim kategorii właśnie konsekwencji, no to pewnie warto było mieć, myśleć, żeby konsekwentnie wracać do relacji, konsekwentnie przytulać swoje dzieci niezależnie od sytuacji, bo to na pewno ich nie zepsuje, prawda?
E, tak, dokładnie, tak jak konsekwentne jedzenie, nie wiem, warzyw, e, na pewno nam nie zaszkodzi, prawda?
Zdecydowanie tak. Tak, zresztą jeżeli chodzi o przytulasy, to też sobie możecie oglądać poprzedni odcinek, o którym mówiłam, bo naprawdę to jest według mnie jedno z najlepszych w ogóle narzędzi, o którym nawet nie mieliśmy pewnie wcześniej pojęcia, ale naprawdę działa rewelacyjnie, także tak, to jest zawsze na propsie.
E, Dokładnie, dokładnie. Bo często tak słyszymy i pewnie Wy też możecie mieć takie poczucie, ojeju, że zrobiłam coś raz, zrobiłam coś drugi raz w tej pozytywnej dyscyplinie, a za trzecim razem nie zadziałało. No i co? No i co? Wracamy do swoich wcześniejszych złych nawyków, kiedy coś nie działało w dziewięćdziesiąt procent czasu i bardzo łatwo to robimy, bardzo łatwo rezygnujemy z tego, co działa trochę lepiej albo działa całkiem nieźle i daje nam więcej satysfakcji rodzicielskiej, bo mamy poczucie, że to, co robimy, jest słuszne i łatwo wracamy do tego, co było wcześniej, co nie działa, do takiego rodzicielstwa ad hoc i, i reagowania tylko i wyłącznie na jakieś problemy, prawda? No nie, nie wiem, spotkałaś się, Małgosia?
Zwłaszcza tak, wiesz, to, tak, zwłaszcza, że to kurczę jest jeszcze tak, że coś robimy, robimy, nie wychodzi. I jeszcze często, nie wiem, teściowa, mama albo mąż, no kurczę, no nie wychodzi ci, to bez sensu w ogóle, odłóż to, zostaw, więc to jest też bardzo niewspierające i to też nie pomaga, nie pomaga nam tutaj jak gdyby działać zgodnie z naszym jakby tej wewnętrznym, nie wiem, potrzebami i intuicją, która jest bardzo ważna w wychowywaniu, myślę sobie.
No Tak. Tak, i jeśli już wiemy, że mm, chcemy wdrażać tą, tą pozytywną dyscyplinę, czujemy, że to naprawdę ma ten system wartości, który chcemy prezentować, no to dobrze jakby mieć tego świadomość i do tego cały czas wracać, ale też takie podejście, o którym jest powiedziane w tym rozdziale, to podejście dobre jest wystarczająco dobre, podejście, że błędy są cudowną okazją do nauki, czyli idziemy ku poprawie, a nie perfekcji. Bo to nie będzie tak, że jak zaczniecie stosować pozytywną dyscyplinę, to już nigdy więcej wasze dzieci nie wpadną w histerię, nigdy więcej wasze dzieci, nie wiem, nie będą się źle zachowywać, ale pewnie takich sytuacji będzie nieco mniej, bo będzie łatwiej zarządzać wam i im swoimi emocjami, um, i idziemy ku poprawie. Tak samo jak wy zaczynacie stosować pozytywną dyscyplinę, to też nie oczekujcie od siebie, że będziecie idealnie po prostu z głowy wszystkie narzędzia i po prostu na sto procent, bo też nie o to chodzi, żeby tak było i nie jesteście robotami, ale będzie wam troszeczkę łatwiej i coraz lepiej, um, więc bo idziemy ku poprawie.
Myślę... Mhm.
Mhm.
Tak, ja sobie myślę, że jako właśnie rodzice też i którzy, no wiadomo, każde dziecko jest inne, my tak samo każdy z nas jest różny i fajnie tutaj sobie dopasowywać też te narzędzia do potrzeb naszych dzieci, bo sami doskonale wiemy, co może w danej nam chwili pomóc, więc żeby też nie było takiego chaosu, Jezu, to zadziałało, to nie działa, o matko, o matko, to coś nie tak w ogóle ze mną albo z moim dzieckiem może, bo to absolutnie też o to nie chodzi, słuchajcie, ale faktycznie dobrać takie narzędzie i tak fajnie wprowadzić w życie, które tutaj przypodoba się obydwu stronom, i dziecku właśnie, i, i nam, matkom, ojcom.
Mhm. <laughs> I też sobie myślałam o tych momentach, aha, to, to tak, to, to już o dwóch rzeczach powiedziałam.
Mhm.
Konsekwencja, że używamy jej w konstruktywny sposób, czyli tam, gdzie uważamy, że chcemy inwestować, a nie, że chcemy się głupio upierać na to, że absolutnie dziecko, nie wiem, nie może czegoś tam, bo, bo to nie zawsze ma sens. Musimy jakby, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi z tą konsekwencją jeszcze, bo nie zawsze ma sens.
Znaczy tak, tak, bo to jest coś takiego, że kurczę, nie, nie dla bajek, prawda, ale ogólnie jestem czasami tak zmęczona, miałam zły dzień, chcę się napić w spokoju ciepłej kawy, no kurczę, nie przeszkadza mi to, że to dziecko jeszcze tego dnia obejrzy sobie jeszcze jedną, tudzież dwie bajki. To jest dla mnie okej, to jest okej dla dziecka i jak gdyby nie ma nic na siłę, że Boże, miało być piętnaście minut, koniec, bajka w ogóle nie ma.
Tak.
Także
A czasem się też upieramy dla zasady, dla takiej zasady, że a bo ci kiedyś powiedziałam, że nie będziesz mógł tego zrobić, to teraz ten rodzic nie może od tego odstąpić i już teraz zawsze tak musi być.
tak.
Już nie wiem, nie mam teraz przykładu jakiegoś konkretnego, może wy znacie takie sytuacje, ale czasem czujemy wewnętrznie, że po prostu chcemy już temu dziecku ustąpić, już chcemy już po prostu, no właśnie, dać mu te kolejne piętnaście minut tej bajki, co nam szkodzi, tak? Ale słyszymy taki głos wewnętrzny, nie, jak teraz ustąpisz, to wtedy zawsze coś tam się będzie złego działo. No i moim zdaniem to jest właśnie takie najgorsze użycie konsekwencji, kiedy stajemy za jakimś um, czyimś głosem, który gdzieś tam brzmi w naszej głowie, do którego sami nie jesteśmy przekonani i sobie myślimy, albo nie wiem, nie możesz przytulić dziecka, jak jest mu źle, bo właśnie przeskrobało. To w ogóle jest strasznie głupie, ale też się z tym, <laughs> też, też się z tym spotykamy, prawda? Absolutnie, przytulamy dzieci nawet właśnie wtedy, jak się źle zachowują i źle się czują, to właśnie tego jeszcze bardziej potrzebują, tak?
Dokładnie, zwłaszcza wtedy.
Więc zastanówcie się, po co wam to jest. Naprawdę wychowywanie dzieci to jest taka długofalowa jakby sytuacja. To się dzieje z dnia na dzień, z dnia na dzień. Musimy dbać w tym wszystkim o siebie, musimy dbać o relacje, musimy dawać sobie też przestrzeń na popełnianie błędów i to jest całkowicie okej, tak jak Małgosia powiedziała, jak nam się któregoś dnia nie chce albo nie mamy cierpliwości. I znowu potem wracamy do podstaw, przepraszamy te nasze dzieci i znowu budujemy relacje i znowu idziemy do przodu i wszystko jest w tym dobrze. Um, I jeszcze jest taka, tutaj jest taki, taki przykład bardzo konkretny um, o, o, o którym chciałabym Wam w pewien sposób powiedzieć, że no to jest takie hasło, potęga miłości, że jak już nie wiemy, co będzie działać, to będzie działać miłość, bliskość, przynależność i znaczenie. I to jest w ogóle niesamowite, bo to jest takie sformułowanie, kocham Cię niezależnie od tego coś tam, to ten przykład sobie w książce przeczytacie, a ja Wam powiem, jak ja to zastosowałam u siebie. Ja pamiętam, właśnie zresztą przed chwilą rozmawialiśmy o, na live'ie u Emilii Komarnickiej o, o takiej sytuacji, co zrobić, kiedy trzylatek się nie chce ubrać. No ja pamiętam właśnie, miałam oczywiście taką sytuację, moje dzieci miały trzy lata i też jedno z nich się nie chciało ubierać.
I wykorzystywałam już bardzo dużo różnych narzędzi pozytywnej dyscypliny. Po kolei po prostu stali, prawie że brałam plany, nie plany, ograniczone wybory i pytania pełne ciekawości i wszystko, i wszystko. I w którymś momencie oczywiście nie starczało mi cierpliwości. I to jakby coś, coś było cały czas problemem. Próbowałam tłumaczyć, co prawda nie mamy narzędzia tłumacz dziecku. To jest zawsze śmieszne, że my tak tłumaczymy, chociaż nie ma takiego <laughs> narzędzia. Ja zawsze sobie to przypominam, nie ma tego narzędzia. To nie o to chodzi tutaj, to nie w tym jest problem. I w którymś momencie mnie lśniło, co może być tutaj problemem i co może pomóc. I ja wzięłam tego mojego golaska małego, trzyletniego i, i wzięłam go, przytuliłam i wzięłam go na kolana, powiedziałam, słuchaj, to chyba musimy na chwileczkę pogadać. Wzięłam go do sypialni, żeby go zabrać z tego miejsca, gdzie się już tam już awanturowaliśmy przez chwilkę o to ubieranie, na kolanka, głaskałam po pleckach i spojrzałam na niego i spytałam: Antoś, ale czy ty wiesz, że my cię kochamy, ja i tata, kochamy cię, niezależnie od tego, czy ty jesteś ubrany, czy ty nie jesteś ubrany. My cię kochamy cały czas. Kochamy cię i nie musimy cię ubierać, ty możesz się sam ubierać i dalej cię będziemy kochać. I to wiecie, to jest trochę takie jakby abstrakcyjne, to jest takie trochę nieracjonalne może, właśnie dlatego, że to dociera do tej części, do tych niższych ośrodków ssaczych, takich właśnie tego, tego poczucia przynależności i znaczenia. I wiecie, nie mogę Wam zagwarantować, że jak powiecie to swojemu dziecku, to to nie wiem, zadziała, bo w pozytywnej dyscyplinie jakby mniej chodzi o to, że to działa, tylko bardziej chodzi o tą relację i o to, że działa na różnych poziomach, działa na poziomie relacji, na poziomie bliskości, na poziomie umiejętności życiowych i na poziomie tego wyzwania, które w danym momencie przed nami jako rodzicami stoi. No i akurat w moim przypadku to wtedy bardzo jakby wskoczyło, bardzo wtedy tak jakby zaklikało, to było coś, ten brakujący element, które, którego w tym wszystkim może moje dziecko nie widziało, w tych wszystkich zabiegach, próbach, popychaniu go, właśnie zabrało może tego przekazu, że on jest kochany, że to jest wszystko okej. I jak to się pojawiło, to nagle zaczęła się magia i to wszystko jakby wszystkie elementy wskoczyły na właściwe miejsce i poszło to wszystko dalej, więc to jest taka, to jest, to jest właśnie ta magia miłości, nie?
Czy właśnie ja tak się uśmiecham głupio i przytakuję, ale kurczę, wiesz co, że to samo zadziałało stosunkowo niedawno, gdzieś tam jak się szkoła zaczęło, u ówczesnej mojej siedmiolatki, że też jakąś chyba jakąś czwórkę już dostała czy coś, jakaś tragedia ogólnie była, no bo wiadomo, mama też tam ma swoje jakieś przekonania, z którymi walczy, że wiadomo, najlepsze oceny trzeba mieć, ale dobra, wrzucamy na luz.
Mhm. Mhm.
I też jej tłumaczę, bo ona taka zdenerwowana tym wszystkim w ogóle, że jak mogła coś takiego zrobić, że zapomniała o tym, że miała coś przygotować. No i wielki płacz. Ja wtedy też podeszłam do niej, słuchaj, i właśnie popatrzyłam jej, ale mówię, Zosia, ale ty wiesz, że ja ciebie kocham nawet z tą czwórką i ba, ja się nawet cieszę, że tą czwórkę dostałaś, bo to na pewno nie jest twoja pierwsza czwórka.
Ona wtedy tak przetarła oczy i dla mnie to był taki moment właśnie aha i ona, e, naprawdę? Kochasz mnie nawet tą czwórką? Mówię, no oczywiście, w ogóle niesamowite to jest, jak mi wtedy też otwarło to, słuchaj, oczy, co, coś, co dla mnie było oczywiste, zawsze jest oczywiste, że kocham swoje dziecko, a dla niej, no już niekoniecznie, więc naprawdę to jest bardzo, bardzo ważne i faktycznie fajnie to buduje relacje z dziećmi też i no, robi podwaliny dobrym relacjom, bardzo dobrym, myślę, na przyszłość również.
Mhm. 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 E, słuchajcie, napiszcie nam w komentarzach, co dla Was, e, jest takim aha, czy z tego rozdziału, a teraz Małgosia, jak z Tobą rozmawiam, to też chciałam spytać właśnie Ciebie o takie zdanie może na zamknięcie całej tej książki, jakby co to dla Ciebie jest ta książka, o, o, co jest ważnego, nie wiem, takie wrażenie.
Znaczy, wiesz co, ta książka w ogóle, ja chciałam powiedzieć, że mm, polecam ją wszystkim mamom i mówię tu szczególnie mamom, które właśnie są z małymi dziećmi zabiegane, bo ona naprawdę, słuchajcie, tak ją pokażę, czekajcie tutaj, wchodzi jak masełko, normalnie bardzo szybko się ją czyta, to jest sto siedemdziesiąt stron. W ogóle mnie też urzekło to, że nie jest jakaś bardzo gruba, ma, jest w sam raz, naprawdę można ją włożyć do torebki. O, czekajcie, bo to cały czas lustrzane odbicie. Można ją zgiąć, jest fajna, przetrwa próbę czasu. Fajnie się ją czyta i tutaj, słuchaj, no ja mam dużo momentów swoich aha tej książki tak naprawdę. Zresztą na każdej stronie gdzieś tam coś mam zaznaczonego, słuchajcie, jakieś e, cytaty i tak dalej, bo, bo dużo z tego czerpałam. E, Sam fakt, jak gdyby, e, widzicie nawet tutaj, o proszę bardzo, e, przekonania, które stoją za zachowaniem dziecka, no to to jest taki mega ach, w bardzo fajnej, przystępnej formie, naprawdę tutaj opisane. E, Tak naprawdę jest jeszcze druga książka pozytywnej dyscypliny, taka brązowa, którą również polecam, ale to już dla osób, które mają więcej czasu na czytanie. A zdaję sobie sprawę, że no, nie każdy czas ma na czytanie, każdy też lubi czytać, więc to jest fajny taki skrótowiec, gdzie czytasz i, i właściwie tych momentów aha, Asia naprawdę jest tak cały czas, aha, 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 wpadają i fajnie nawet nie, nie czytać całej od razu, tylko zatrzymać się nad tymi momentami i gdzieś tam e, robić coś dla siebie.
Mhm. Mhm. Dużo. Mhm.
No ja tutaj jako mama popandemiczna, nazwijmy to tak, bo myślę, że to gdzieś tam, mam nadzieję, już za nami, e, żyjąca na jakimś tam ograniczonym metrażu kwadratowym w bloku z mężem pracującym zdalnie i z dwójką dzieci, wówczas jeszcze przedszkole żłobek, to powiem Wam, że dla mnie rozdział na przykład z tym, jak zadbać o siebie, jak ważna pozytywna przerwa jest także dla mam, nie tylko jak gdyby dla dzieci, no to to jest w ogóle strzał w dziesiątkę, bo często gdzieś tam w naszym rodzicielstwie zapominamy właśnie o nas, a kolejne narzędzie tej pozytywnej dyscypliny mówi o modelowaniu, przykład idzie z góry, więc jeżeli no, mama jest niewypoczęta, niezadbana, tutaj psychicznie, fizycznie, cokolwiek by nie było, no to się odbija na dziecku, no i dziecko też robi, te, też zaczyna nie dbać o siebie, tak, dokładnie, także też, też jak gdyby No musimy, musimy, słuchajcie, dbać o siebie i, i to tutaj naprawdę bardzo fajnie jest opisane, jak gdyby też, że nie tylko ta pozytywna przerwa jest dla dzieci, ale też i dla nas.
Pokazuje.
No.
Ja przeczytałam dużo tych książek pozytywnej dyscypliny i też może słowa ogólnie i, i trochę ich jest i, i chcę sprawdzić, czy Ty też miałaś ten efekt, a Wy też mi napiszcie, tak jak nas oglądacie, czy u Was ten efekt zaistniał.
Bo ich trochę jest. <laughs>
Bo jak przeczytałam tą książkę, to ona tak we mnie, no rzeczywiście weszła jak masełko, tak jakby kliknęła i dała mi takie wewnętrzne poczucie luzu i dystansu.
Tak jest.
Już w tym momencie, wiesz, musiałabym przejrzeć, żeby znaleźć te swoje momenty, aha, ale takie ogólne miałam takie poczucie, no rzeczywiście, nie muszę się tak wściekać, nie muszę z nimi walczyć, nie muszę się awanturować, jakby zaczęłam mieć większy wybór i więcej przestrzeni w tych trudnych momentach i to jest dla mnie taki po prostu mega rzecz, że ta książka spowodowała jakiegoś rodzaju przemianę we mną wewnętrzną.
Mhm.
I to nie jest książka, którą się przeczyta i odstawi na półkę i trzeba pamiętać głową, tylko przez to, że ta przemiana jakoś tam już zaszła, to ona po prostu działa w moim życiu. I to jest dla mnie takie niesamowite. Um, masz tak?
Dokładnie. Dokładnie. Jeżeli... Tak, tak, ja właśnie jeżeli chodzi o tą walkę, to sobie jak gdyby zdałam sprawę i to mi bardzo też pomogło, że kurczę, no hola, hola, co ja robię, co ja robię w ogóle, po co wchodzę w jakiś taki waleczny ton z moim dzieckiem, przecież to jest moje dziecko, małe, dużo mniejsze, ono się uczy ode mnie, to ja tutaj jestem dorosłym, który powinien jak gdyby pokazać mu właśnie, na czym polega życie, na czym polega spokój, jak można różne rzeczy rozwiązać i, i że da się to zrobić przede wszystkim i, i to jest takie fajne, że wtedy właśnie w momencie, kiedy widzę, że zaczynam wchodzić w jakąś interakcję z dzieckiem, to sobie zaraz myślę, ej kurczę, stop, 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 po co w ogóle, po co, co ty, co ty robisz, przecież on ma, nie wiem, cztery latka, albo ona ma osiem lat, no i w ogóle co ci to da, co wam to da, tak naprawdę no nic.
Tak. Tak, tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Także pod tym kątem książka jest naprawdę, słuchajcie, no fantastyczna.
Super.
Polecam, słuchajcie, polecam, pole, polecam, polecam książkę, polecam pozytywną dyscyplinę, stronę pozytywnej dyscypliny, na której ją znajdziecie właśnie, możecie ją tam zakupić, również pozostałe książki, bo tak jak widzicie tam Asia z tyłu, nie wiem, czekaj, to tak, o tak, tam gdzieś, o, tak, tak, czekajcie, tak, tak, tak.
<laughs> Tak, tam, tył. Inne książki też tam są.
<laughs> No, tam Asia ma na półce, więc możecie sobie coś wybrać, słuchajcie, dla siebie, bo jest z czego wybierać.
Tak. Mhm.
Także no, serdecznie polecam.
Super.
I, i czekajcie, jeszcze chyba nadal można brać udział w naszym wyzwaniu, myślę.
Dzięki wielkie.
Tutaj jeszcze tą przerwę można wpisać w komentarzach. I wtedy pierwszy rozdział chyba książki jeszcze nadal zostanie przesłany.
Tak. Tak, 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 tak.
Asia, jeśli mylę z deadline'ami, to...
A jeśli nie, a jeśli nie przerwę, to też w linku, e, znajdźcie linka, gdzie możecie pobrać sobie pierwszy rozdział, więc spokojnie, e, i dostaniecie też dodatkowe materiały, mm, podsumowanie takie, co to jest ta pozytywna przerwa.
Tak.
E, no, więc tak to. Kochani, dzięki Wam serdecznie, dziękuję Ci bardzo, Małgosiu, za rozmowę, bardzo jestem ciekawa Waszych komentarzy, e, i do zobaczenia w podsumowującym takim live'ie, ostatnim, ostatnim, o całej książce, wszystko razem zbierzemy do kupy i tam to będzie pewnie już tylko kilka minutek, więc trzymajcie się i powodzenia w waszych wyzwaniach codziennych, wychowawczych i w tym, żebyście dawali radę i mieli więcej cierpliwości.
Dokładnie.